Hej kochani, dzisiaj Joker Folie à deux. Zapraszam. Oczywiście pamiętajcie, żeby stawić subskrypcję tego kanału i łapkę w górę. Wielkie dzięki. Jest to drugi film o Jokerze w reżyserii Todda Phillipsa i myślę, że wiele osób pokochało pierwsze spojrzenie właśnie w pierwszym filmie Joker na jego postać, na może troszeczkę inną historię, jednak nie na takiego typowego złoczyńcę i oczywiście którym jest, ale jednak bardziej zbliżenie się do mentalności tej postaci. Tutaj kontynuujemy tą historię, bo mamy Jokera, który już ponad dwa lata jest po incydencie w telewizji i siedzi w więzieniu Arkham i no żyje tam, można powiedzieć, nie do końca najlepiej, bo też wiemy, jak funkcjonują te więzienia, ale jeden z prokuratorów twierdzi, że nie powinien on po prostu tam zostać, szczególnie przez to, co dzieje się w mieście z powodu zamieszek, jego zwolenników i ogólnie uważa, że jest to osoba niebezpieczna i ludzie traktują go raczej jako męczennika, więc chciałby wyroku kary śmierci i no to raczej nie pomoże zmienić jego postawy jako męczennika dla tych ludzi. Ale odbywa się proces, a jednocześnie historia miłosna w tle. I powiem Wam szczerze, że no nie ukrywam, nie byłam w stanie się obronić przed tymi jakże negatywnymi opiniami o Jokerze i nastawiłam się naprawdę źle, bo no nie ukrywam, no ciężko mi czasem być bardzo obiektywna w momencie, kiedy dostaję taki nawał tych recenzji, jeszcze jak próbuję tego unikać jak ognia, to znajomi mi piszą, a słyszałam, że recenzje są bardzo kiepskie i mam takie, nie mów mi takich rzeczy. Ale tak, no niestety, ale powiem szczerze, że może właśnie przez to, że ja się nastawiłam, że to będzie bardzo złe, nie było to dla mnie bardzo złe, ale szczerze, nie było to też lepsze od pierwszego filmu i mam wrażenie, że chyba najgorszym problemem tego filmu jest właśnie ten musical. I teraz nie zrozumcie mnie źle, ja jestem fanką musicali. Kocham musicale. I kocham po prostu, jak one są dobrze zrobione. Tutaj ten musical nie jest do końca dobrze zrobiony, bo dużo tych piosenek gra na jednej linii. One w większości są monotoniczne i też nie zrozumcie mnie źle. Ja kocham Lady Gagę i no też poszłam troszeczkę ze względu na nią, w sensie tak bym poszła, ale fakt, że ona była w tym filmie, gdzieś tam mnie uradował, bo no bardzo ją lubię i śledzę, można powiedzieć, właśnie od bardzo dawna.
I uważam, że jest wspaniałą artystką, ale mam wrażenie, że jest tu strasznie niewykorzystana głosowo. Dopiero pod koniec pojawiają się rzeczy, które już są bardziej interesujące i to szczególnie jest piosenka Joker's Me i ta piosenka troszeczkę jazzowa w momencie, kiedy Gaga gra na pianinie. To były faktycznie dwie dobre piosenki, ale reszta piosenek jest po prostu dukana i mam wrażenie, że to też nie do końca ma formułę musicalu, bo ten musical dzieje się głównie w głowach naszych postaci i ja wiem, że to może być ta psychologia fantazji, która tam się odbywa. I jakby okej, jakby oni żyją w świecie fantazji, ale coś mi nie pasowało, bo jednak musical wiąże się z tą konwencją, że wszyscy akceptują to, że ktoś nagle śpiewa, wszyscy to widzą i się dzieje, prawda? I raczej są takie elementy, gdzie jest śpiewana piosenka i dowiadujemy się, że to jest w głowie, no ale nie cały musical. Tutaj mamy cały ten musical w głowie, który nawet nie jest bardzo wybitny i są tu momenty, kiedy on śpiewa przy ludziach, są momenty, kiedy on śpiewa w głowie i ten musical jest troszeczkę taką chorobą psychiczną. W sensie ja wiem, że to nie było zamierzone, ja troszeczkę tak to odebrałam i nie wiem, czy podobał mi się ten przekaz. Zdecydowanie Phillips próbuje tutaj zaciekawić nas formą, bo mamy i kreskówkę, mamy jakieś takie formy telewizyjne, jest też bardzo ładne ujęcie. Ogólnie, kurczę, mam wrażenie, że Todd Phillips powiedział, chcę ładne ujęcia, takie plakatowe, zróbmy to. I na przykład jest ten moment, kiedy siedzi na tym stołku, jest ta chmura dymu, to światło jest takie bardzo punktowe. No, to są ładne obrazy. Tylko że ja chyba mam problem z tym, że tu jest dużo, a nie do końca dużo się dzieje i nie wiem, czy nie ma jakiegoś takiego pomieszania z poplątaniem w tej fabule. Bo ja rozumiem, możemy oddawać umysł choroby psychicznej, okej, ale ja nie wiem, czy pochłonął mnie ten element aż tak bardzo i czy to było dobrze wykorzystane, bo niestety część tych wątków z więzienia, okej, są ciekawe, nie wszystkie, ale też są ciekawe wątki z sali sądowej, ale też nie wszystkie, więc tutaj są takie momenty okej i nie okej. Tutaj też dużo skupiamy się na tej relacji. Mam wrażenie, że jest ona lepiej zrobiona niż w Kruku, no ale też jest taka nagła. W sensie jest jakaś taka chora fascynacja, która się tutaj objawia, I to idzie dalej. Oczywiście ma to sens z tytułem, bo tytuł z francuskiego oznacza paranoję indukowaną, czyli właśnie moment, kiedy dwie osoby bardzo blisko ze sobą związane, nie musi być to rodzina, ale jakby bardzo spędzające sobą czas. Oczywiście nie jestem doktorem, ale jakby mniej więcej tak to się objawia, że właśnie jak one spędzają, czy są blisko powiązane, mogą przejawiać te same choroby psychiczne lub właśnie delusions, czyli te takie urojenia. Dokładnie, więc mamy tutaj to urojenie, gdzie nasza Harley widzi Jokera właśnie jako tego Jokera i ona chce go widzieć właśnie jako tego Jokera, bo dla niej to jest prawdziwy on. A on ma troszeczkę właśnie tą dysocjację osobowościową i w ogóle to jest bardzo częsty przypadek wśród, ja w ogóle kocham podcasty kryminalne i bardzo lubię słuchać właśnie takich ciekawych rzeczy, że często właśnie psychopaci bądź osoby, które podjęły się wielu morderstw, mają właśnie objawy dysocjacji osobowościowej. Ogólnie polecam poczytać o tym, bo to są bardzo ciekawe tematy, jak działa i funkcjonuje nasza głowa. Mnie to strasznie interesuje. Tylko że ja mam troszeczkę jeden problem z Jokerem, bo od pierwszego filmu mam ten problem. On jest wciąż romantyzowany. I ja nie do końca <laughs> chyba jestem fanką romantyzowania Jokera, bo to jest zbrodniarz, to jest osoba chora psychicznie, która dokonała pewnych rzeczy i jeżeli trzymalibyśmy się loru Jokera i ogólnie loru Batmana, to no to nie była dobra postać, ale jest właśnie bardzo gloryfikowana w naszej kulturze, because we live in a society, ale no nie jestem tego fanką. Nie jestem fanką romantyzowania takich postaci, ja już też yy, na jakimś filmiku chyba się wypowiadałam, że nie jestem fanką romantyzowania Dahmera i ogólnie seryjnych zabójców. I ogólnie również w prawdziwym życiu ludzie potrafią romantyzować przestępców. I mam wrażenie, że mam jakoś tak więcej przemyśleń niż dostałam z tego filmu, bo okej, ja lubię bardzo sprawy sądowe w filmach i szczerze ta sprawa oprócz gry Joaquina Phoenixa czy Lady Gagi, czy jeszcze ewentualnie naszej obrończyni Jokera, no to to było dobre, ale pozostałe te postacie, a nie, przepraszam, była jedna osoba, która zeznawała, która no faktycznie mnie tam trochę poruszyła, ale ogólnie jest to bardzo monotoniczne i ja lubię wolne, monotoniczne filmy, ale miałam wrażenie, że tutaj z jednej strony jest ta monotonia i chaos. Jakby jest to niewyważone. Nie wiem, może Phillips spróbował zagrać na nosie tym ludziom, którzy po prostu zakochali się w Jokerze pierwszym i uważali, że to jest wspaniała postać i tutaj chciał troszeczkę pobawić się tą formułą, ale nie wiem, czy ta formuła do końca mi kliknęła, ale z drugiej strony też nie uważam, że to jest tak tragiczny film, jak przyszło mi słyszeć. Myślę, że to jest po prostu gorszy film od jedynki, Nie jest to wybitny film, jest to próba, jest to pewnego rodzaju próba, ale tu zdecydowanie plus mogę dać za rolę Joaquin Phoenix w roli Jokera. Jest naprawdę niesamowity i ma on ten szał w oczach i jest przerażający. Jednocześnie polecam Wam posłuchać o historii dzieciństwa Joaquina Phoenixa. To jest również bardzo ciekawa postać tak prywatnie i gdzie on się w ogóle wychował. A z drugiej strony Lady Gaga też mi się podobała w tym filmie i moim zdaniem, kurczę, z jednej strony mi się podobała, z drugiej strony uważam, że została niewykorzystana. I ta relacja, nie w każdym momencie w nią wierzyłam, była taka dość surowa, była taka trochę dość na obsesji. Nie wiem, czy jestem tego fanką i troszeczkę się zawiodłam, chociaż jest postać, która mi się bardzo podobała, Brendan Gleeson, który grał tutaj strażnika. No jest to wspaniały irlandzki aktor, więc on był nawet takim zniuansowanym strażnikiem, jednocześnie, wiecie, strażnicy w więzieniu Arkham, no to też nie są najlepsi strażnicy, też się troszeczkę wyżywają, delikatne psychole, ale wiecie, muzyczna strona też w nim jest. No ogólnie bardzo ciekawa postać, też ciekawie partnerująca naszemu Phoenixowi w tej roli. Ale mam wrażenie, że to jest jakieś takie ogólne pomieszanie z poplątaniem. Troszeczkę mi się dłużyło. Były elementy ciekawe, ale to raczej były takie klipy, które były ciekawe, a sam ten proces mi nie urwał za bardzo niczego, a sceny więzienne były okej, były czasem przerażające. Myślałam, że będzie trochę tego więcej. Nie wiem, tutaj może już mój sadyzm jakiś taki wszedł za bardzo. Miałam takie więcej tego Arkham. Ale tak, no nie siadło mi to, jak myślałam, że siądzie, ale z drugiej strony nie był to też aż tak tragiczny film, jak się spodziewałam. I może to też wpłynęło na to, bo spodziewałam się naprawdę tragizmu na tragizmie, ale no muszę przyznać, ten scenariusz nie jest równy i nie jest jakoś tak idealnie spójny. I końcówka też jest bardzo intrygująca, a w ogóle piosenka That's Life to już będzie mi lecieć cały czas w głowie, bo tutaj się pojawia praktycznie non-stop jako chyba główny motyw. Ogólnie uważam, że powinniście sami zapoznać się z tym filmem, aby go ocenić. Ale też nie spodziewajcie się może fajerwerków. Z drugiej strony może Wam akurat siądzie ta formuła takiego troszeczkę chaosu, ale z drugiej strony takiego też wolniejszego momentu. Może bardziej skupicie się na grze aktorskiej. Ja osobiście uważam, że to był średni film. I chyba przy tej średniości zostanę, bo naprawdę spodziewałam się czegoś najgorszego, a nie jest to wybitne i na pewno nie przebija to jedynki. I myślę, że Jest to taki średniaczek za bardzo duże pieniądze, po prostu. Chociaż Lady Gaga jest jak zwykle głosowo niesamowita, ale te piosenki tutaj nie do końca działają. Więc, kochani, pięknie Wam dziękuję za oglądanie. Oczywiście podzielcie się, co Wy myślicie o tym filmie i może macie jakieś ciekawostki psychologiczne albo jakieś true crime, które warto polecić i może skuszę się w wolnym czasie przy montowaniu. Ja Wam pięknie dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnej recenzji. Hej!